Teški grijeh obilježavaju tri stvari.
Grzech ciężki oznaczają trzy rzeczy.
To je teški prijestup svete Božje zapovjedi koji je bio svjestan i srca.
Przekroczenie przykazania Bożego w ważnej materii, które było świadome i dobrowolne.
Ako nešto od te prijeti nedostaje, radi se o lakome grijehu, pa makar bio i smrtni.
Jeżeli brakuje któregoś elementu, mówi się wówczas o grzechu lekkim, chociażby materia grzechu była ciężka.
Nadalje, teški grijeh u nama ruši sve odnose s Bogom i s drugima, narušava Božju ljubav u nama, dok laki grijeh nema toliku snagu.
Grzech ciężki niszczy w nas wszelkie relacje z Bogiem i innymi, narusza miłość Bożą w nas. Natomiast grzech lekki nie ma aż takiej mocy.
On narušava možda, u nama stvara neki nered u duši, ali nema toliki jaki utjecaj na naše duhovno raspoloženje i ne narušava naše odnose tako snažno kao što to čini teži, odnosno smrtni grijeh.
Może on naruszyć pewien ład w duszy, ale nie wpływa tak bardzo na nasz nastrój duchowy, nie narusza tak mocno naszych relacji, jak czyni to grzech ciężki, grzech śmiertelny.
Zato se u ispovijedi svi teži, odnosno smrtni grijesi ubrajaju po vrsti i po broju.
Dlatego wszystkie grzechy ciężkie, śmiertelne muszą być wyznane w spowiedzi co do rodzaju i co do liczby.
Na primjer, ako sam učinio tešku bogohulku, moram reći oko prilike barem pet, šest puta, deset ili manji broj puta, oko prilike koliko se puta dogodilo, ako ne znam točno, barem oko prilike.
Na przykład, jeśli bluźniłem Bogu, to muszę powiedzieć, ile razy to czyniłem, na przykład pięć, sześć, dziesięć razy lub mniej. Jeśli nie wiem dokładnie ile, to przynajmniej w przybliżeniu.
I tek takva cjelovita ispovijed teških grijeha ubraja se, odnosno biva valjana ispovijed, odnosno biva uvjet za valjanu ispovijed kada se grijesi navedu po vrsti i po broju.
Dopiero taka całościowa spowiedź z grzechów ciężkich jest ważną spowiedzią. Spełnia warunek ważnej spowiedzi, gdy grzechy są wymienione co do rodzaju i liczby. Często zdarza się, że ludzie, którzy mają skrupulatne sumienie, przychodzą do spowiedzi i wymieniają wszystkie najdrobniejsze szczegóły, a to nie jest potrzebne podczas spowiedzi.
Često se zna dogoditi da ljudi koji su, koji imaju skrupuloznu savjest, dođu i ispovijedaju svaku sitnicu, a to u ispovijedi nije potrebno. Znači, ono što najpotrebnije je ispovijed teške grijehe.
Najpierw należy wyspowiadać grzechy ciężkie, chociaż spowiedź z grzechów lekkich jest również zalecana, ale nie należy tak bardzo obciążać się małymi rzeczami i drobiazgami, że my jesteśmy winni za każdy grzech na świecie, bo nie jesteśmy i nie możemy być.
Svaki onaj mali grijeh nije nužno ispovijedati, iako se preporuča, ali opet ne bi toliko opterećeni malim sitnicama i stvarima da smo mi glavni krivci za svaki grijeh u svijetu, jer to nismo i ne možemo biti. Za valjanost svete ispovijedi potrebne su dvije stvari što se tiče svećenika, onoga koji ispovijeda, a to su da svećenik bude valjano zaređen od strane valjano zaređenog biskupa, te također da ima ovlast ispovijedanja na određenom području gdje ispovijeda.
Aby spowiedź była ważna, potrzebne jest spełnienie dwóch warunków przez kapłana, który spowiada, to znaczy musi być on kapłanem wyświęconym przez biskupa i posiadać władzę udzielania tego sakramentu na terenie, na którym odbywa się spowiedź.
Ukoliko nedostaje nešto od toga, svaka ispovijed kod tog svećenika bit će nevaljana.
Jeśli tego brakuje, to spowiedź u tego kapłana jest nieważna.
Također, ono što je potrebno sa strane ljudi koji se ispovijedaju, odnosno sa strane penitenta, je to da ima namjeru više ne griješiti, da se kaje za svoje grijehe i da u ispovijedi cjelovito kaže svaki grijeh koji je počinio od zadnje ispovijedi ili od svoga krštenja.
Ważne jest też nastawienie człowieka, który się spowiada, to jest penitenta, aby miał postanowienie, by więcej nie grzeszyć, by żałował za swoje grzechy i wyznał je szczerze, nie zatajając niczego od czasu ostatniej spowiedzi lub chrztu świętego.
Ukoliko nedostaje bilo želja da se popravi, bilo želja da promijeni svoj način života, jer ispovijed je uvijek u sebi sakrament obraćanja, promjene svoga životnog puta, ukoliko to nedostaje, također ta ispovijed ne može biti do kraja valjana.
Jeżeli brakuje woli poprawy i zmiany stylu życia, bo przecież spowiedź to sakrament nawrócenia, zmiany swojej drogi życia, to taka spowiedź również nie jest w pełni ważna.
Na primjer, ako netko ustraje u stalno jednom te istom grijehu i ne želi se popraviti, tu se očito radi o osobi koja nije spremna promijeniti svoj život, te samim time ta ispovijed ne može biti valjana jer čovjek kad iziđe iz ispovjedaonice nastavi živjeti u istom grijehu koji je upravo ispovjedio.
Na przykład, jeśli ktoś trwa w jednym grzechu i nie chce się poprawić, oczywiście chodzi o osobę, która nie jest gotowa, by zmienić swoje życie, to spowiedź nie może być ważna, gdyż taki człowiek, gdy odejdzie od konfesjonału, nadal żyje w grzechu, który właśnie wyspowiadał.
Svećenik u spovedaonici ima četiri uloge: liječnik, sudac, učitelj i otac.
Kapłan w konfesjonale występuje jako lekarz, sędzia, nauczyciel i ojciec.
I često je prinuđen biti u situacijama suca, ali nikako nema pravo osobu, da tako kažem, na nasilan način osuditi.
Często jest zmuszony do pełnienia roli sędziego, ale nie ma prawa osądzać penitenta w sposób surowy i nieprzejednany.
Više ima priliku osobu ukoriti i pokazati na problem ukoliko misli da treba.
Powinien wzbudzić w penitencie skruchę, naświetlić problem, upomnieć, ale nie więcej niż to konieczne.
Ali zadaća nas u spovedaonici je da ljudima pokažemo Božje milosrđe.
Naszym zadaniem w konfesjonale jest ukazywanie ludziom Bożego miłosierdzia, nie w tym sensie, że rozsypujemy je jak perły przed świnie, lecz dając je tym, którzy o nie proszą.
Ne u smislu da ga rasipamo kao bisere pred svinje, nego da ga darujemo onima koji ga zatraže. Nije na meni da nekoga sudim, nekoga osuđujem, jer to je ta zadaća prepuštena samo milosrdnom sucu kojeg zovemo Bogom.
Nie jest moim zadaniem sądzić, potępiać kogokolwiek, bo to zadanie należy do miłosiernego sędziego, którego nazywamy Bogiem. W Ewangelii mamy przykład ludzi uważających się za sprawiedliwych, którzy osądzili jawną grzesznicę.
Također imamo i sami primjer u Evanđelju kada su mnogi ljudi koji su mislili da su pravedni presudili javnu grešnicu i dovele je pred Isusa, a Isus sam prvi kaže: zar te nitko ne osuđuje, i ja te ne osuđujem, slobodno idi u miru.
Przyprowadzili ją do Jezusa, a Jezus sam pierwszy mówi: nikt cię nie potępił i ja ciebie nie potępiam, idź w pokoju.
I trebamo se voditi upravo takvim razmišljanjem da nas i Bog ne osuđuje i samim time ćemo lakše prihvatiti možda i neku grubu riječ koju svećenik kaže u svojoj nemarnosti ili možda u svome umoru ili nečemu sličnom takvom.
Powinniśmy o tym pamiętać, że Bóg też nas nie potępia i być może wtedy łatwiej przyjmiemy twarde słowo, które kapłan powie nam niechcący, czy na przykład poprzez zmęczenie i tym podobne.
Snaga sakramenta svete ispovijedi ne očituje se kroz to da se čovjek nakon ispovijedi osjeća uvijek lakše, olakšano, ljepše ili nešto slično tome, jer nije bit sakramenta promijeniti čovjekovo raspoloženje, promijeniti čovjekovo osjećanje, promijeniti stanje njegove duše, nego osloboditi prostor grijeha za Božju milost, za Božje milosrđe.
Moc sakramentu spowiedzi świętej nie uwidacznia się w tym, że człowiek po spowiedzi czuje się zawsze lepiej, lżej i temu podobne. Ponieważ istotą sakramentu nie jest zmiana nastroju człowieka, zmiana uczuciowości człowieka, zmiana stanu jego duszy, lecz uwolnienie miejsca od grzechów dla łaski Bożej, dla Jego miłosierdzia.
I upravo smo tu često sami sebi zapreka.
I właśnie tu często jesteśmy przeszkodą sami dla siebie.
Ako ne vjerujemo u milost Božjeg oprosta, da nam Bog oprašta sve grijehe koje smo učinili, događa se zapreka Božjem milosrđu u naše srce.
Jeżeli nie wierzymy w łaskę Bożego przebaczenia, w to, że Bóg odpuszcza nam grzechy, które popełniliśmy, wtedy tworzymy przeszkodę dla Bożego miłosierdzia w naszym sercu.
Također, ukoliko nismo oprostili bilo sebi, bilo nekom drugom pored sebe koji nas je ranio grijehom, također ne možemo primiti oprost ovoga koji tako tražimo, jer sami sprječavamo.
Również wtedy, gdy nie wybaczyliśmy sobie lub komuś, kto nas zranił grzechem, nie możemy też przyjąć odpuszczenia od Boga, o które prosimy, bo sami to uniemożliwiamy.
Jer kad molimo Oče naš, kažemo: otpusti nama dugove naše, kako i mi otpuštamo dužnicima svojim.
A przecież w modlitwie Ojcze Nasz mówimy: odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
Ako ne otpuštam svojim dužnicima, nemam pravo licemjerno od Boga tražiti da mi dadne ono što sam nisam spreman darovati.
Jeśli nie odpuszczam swoim winowajcom, to nie mam prawa obłudnie domagać się od Boga, by dał mi to, czego sam nie jestem gotów dać.
Isto tako nije dobra stvar uspoređivati sakrament sa nekim osjećajima i ne voditi se time da je ispovijed bila dobra ako se nakon nje osjećam dobro, lijepo i slično.
Nie jest dobre również to, gdy sprowadzamy sakrament spowiedzi do sfery odczuć i stwierdzamy, że spowiedź była dobra, bo czuję się po niej dobrze i miło.
Ispovijed je djelotvorna ako u nju vjerujem, ako vjerujem u tajstvo Božjega milosrđa koje je uvijek neiscrpno i bezgranično.
Spowiedź jest skuteczna wtedy, gdy w nią wierzę, gdy wierzę w tajemnicę miłosierdzia Bożego, które jest zawsze niewyczerpalne i bez granic.